Zostań w domu, mówili. Na życzenie niektórych z Was po 2 latach czas na skromną, bo skromną aktualizację. Zapraszam na niestandardowe wideo, w którym opowiem Wam o swoim biurze, studiu, trochę pracy recenzenta, filmowca amatora, który też lada chwila będzie wychodzić poza YouTube. Słowem wstępu, nie jest to materiał, w którym chcę się chwalić tym, co przez lata udało mi się zrobić, kupić czy zbudować jakąś tam swoją mniejszą markę. Nie takie są założenia tego filmu. Chcę trochę uchylić Wam rąbka mojego życia i pokazać, że jeżeli coś lubisz robić, to po prostu to rób, nie poddawaj się i nie przejmuj się gadaniem innych. Pracuję w sieci od blisko 5 lat, z czego przez pierwsze 2 lata nie zarobiłem z tej pracy złamanej złotówki. I paradoksalnie bardzo się z tego powodu cieszę. Ten dosyć ciężki okres w moim życiu jako pracy szkoleniowca i trenera sprzedaży u jednego z operatorów telefonii komórkowej oraz hobbystycznie po nocach youtubera pokazał mi, ile trzeba czasu poświęcić, zdrowia, pieniędzy, nerwów, mieć zawzięcia i pasji w sobie, aby nie poddawać się i robić to, co się lubi. Bo zawsze chciałem to robić niezależnie, czy stałoby się to moim głównym zajęciem, czy też nie. A to, że nie dogodzi się każdemu, zaakceptowałem już dawno. Do tego tematu jeszcze wrócimy, ale na początku zobaczcie, co się u mnie zmieniło na przełomie ostatnich lat, na czym pracuję, na czym gram i ogólnie jak wygląda typowy dzień już prawie 33-letniego gadżeciarza, ojca, męża, no i ogólnie waszego nieantyzbana. Pierwsze miejsce to rzecz jasna biurko. Na biurku znajdziemy iMac'a 5K z 2017 roku. Komputer posiada czterodzeniowy procesor i5 rozbudowany do 64 GB RAM. Może się to wydawać dużo, jednak w momencie, kiedy mamy włączone bardzo dużo zakładek na Chromie oraz montuje się filmy w Final Cutie Pro, wcale nie jest to zbyt ogromna liczba. Układ graficzny to Radeon Pro 570, hybrydowy dysk 1 TB z dodatkowymi dyskami w Time Capsule, ale o nich opowiem Wam za chwilę. Klawiatura rozbudowana poprzez układ klawiszy numerycznych plus trackpad oraz mój ukochany MX Master 3 z podkładką Logitech. Słuchawki Audio-Technica ATH M70X i jako ciekawostka, słuchawki te kupiłem ponad 2 lata temu, coś za około 1000 zł i uwaga, po 2 latach ich cena praktycznie nie spadła. Na biurku znajdziemy także bezprzewodową ładowarkę od Greencell 15W AirJuice, HomePod, który służy mi głównie do odtwarzania muzyki z iPhone'a oraz oglądania filmów na Apple TV. Niestety głośniki w moim telewizorze na dole do najlepszych nie należą. Główny smartfon to iPhone 11 Pro i pierdyliard innych smartfonów, które przychodzi mi na co dzień testować. Natomiast jeżeli chodzi o MacBooka, jest to MacBook 13-calowy z touchbarem, kupiony w 2018 roku, jest to ten podstawowy model. Przyznam szczerze, że korzystam z MacBooka coraz mniej. Podczas podróży jego miejsce powoli zastępuje iPad Pro 11-calowy, również w wersji podstawowej. Ten używam też od blisko 2 lat I to on w głównej mierze podczas podróży służy mi do konsumpcji treści. Na ręku Apple Watch 4 stalowy z LTE. Dlaczego nie 5? O tym już mówiłem jakiś czas temu w dedykowanym filmie. Uważam, że zmiany, jakie nastąpiły w piątce względem czwórki, są na tyle marginalne, że po prostu szkoda mi wydawać dodatkowych pieniędzy. Jako słuchawki opcjonalne również w podróży AirPods Pro, prawdopodobnie jedne z lepszych słuchawek bezprzewodowych True Wireless, z jakimi kiedykolwiek miałem styczność. Czy coś bym tu zmienił? Tak, aktualnie odkładam i jeszcze pewnie sobie trochę poodkładam na iMac'a Pro. Nie mylić proszę z Maciem Pro, na Maca Pro mnie nie stać. W tym roku wraz z przyjacielem ruszamy z nowymi projektami poza YouTube i po prostu potrzebuję większej mocy obliczeniowej. Z racji ograniczonego miejsca u mnie w biurze najpewniej ten aktualny iMac 5K pójdzie na sprzedaż. Jak ktoś będzie zainteresowany, to dawajcie znać w komentarzu. Jak już pewnie zdążyliście zobaczyć, mieszkanie w głównej mierze napędzane jest przez system inteligentnego oświetlenia Philips Hue. Zacząłem od niego, bo było to najprostsze i najmniej ingerencyjne w mieszkanie wejście w swój próg Smart Home. Koło stanowiska mamy switcha odpowiedzialnego za włączenie górnego oświetlenia. Tutaj znajdziemy trzy żarówki Hue White and Color. Tymi można sterować klasycznie poprzez włącznik lub korzystać z dedykowanej aplikacji na iOS bądź Android. W międzyczasie będę nawiązywać do reszty oświetlenia, a teraz lecimy dalej. Jeżeli chodzi o odpoczynek, wypoczynek i rozrywkę. Na półce już trochę leciwy 55-calowy LG 4K. Zapytaliście ostatnio, gdzie podział się ten 82-calowy QLED. Ano na życzenie żony poszedł na górę do salonu, tutaj byłby po prostu za duży. Do QLEDa dokupiłem jeszcze parę rzeczy, ale o tym też opowiem Wam za chwilę. Powracając na dół, pod telewizorem znajdziemy trzy konsole: Xboxa One X, PlayStation 4 Pro oraz Nintendo Switcha. Dla niektórych może się to wydawać szaleństwo, ale aktualnie ich cena łączna nie dobija nawet do połowy kwoty za ultrawydajnego peceta. Na ten moment peceta po prostu nie mam, a na konsolach mogę pograć praktycznie w każdą grę, jaka mnie interesuje. Z tyłu szafki w dzień niewidoczna, a w nocy już tak. Shape Light na wzór żarówek, także synchronizowana z aplikacją Hue. Niestety w tym miejscu mam z nią mały problem, bo biuro jest niesamowicie jasne w ciągu dnia. Aktualnie zabrakło kasy na instalację rolet, więc w głównej mierze mogę cieszyć się nimi tylko nocą. Na półce niewielka kolekcja gier na konsolę. Od blisko 2 lat o dziwo przełamałem się i zacząłem kupować gry w wersji cyfrowej. Czy planuję coś zmieniać? No cóż, najpewniej pod koniec roku zakupię nowe konsole, a te rozdam dzieciakom w rodzinie. Córka najprawdopodobniej weźmie PlayStation 4 Pro, a chrześnica dostanie Xboxa. A i do TV na dole podłączone jest Apple TV 4K. Zostawiłem sobie na dole, ponieważ nowy telewizor ma już wbudowane Apple TV, więc bezsensem byłoby ponowne podłączanie. Dodatkowo dół monitorowany jest przez wysłużoną już kamerę EZVIZ C6T3. Tutaj znajdziemy także dysk 2-terabajtowy Time Capsule oraz druga sztuka znajduje się na górze. Cenię sobie te urządzenia, szkoda, że zostały wycofane i trochę już zapomniane, prędkość przesyłu danych jest wybitna, a i do magazynowania danych też jest ok. Obok Time Capsule znajdziemy Bridge.
a po polsku po prostu mostek, który jest odpowiedzialny za całą synchronizację systemu oświetleniowego Philips. Tak, dla iPhone'owców jest wsparcie HomeKit, a dla reszty Amazonowa Alexa, Google Home czy Asystent Google. Rzecz jasna wsparcie obejmuje także wsparcie głosowe. Niestety mieszkanie nie jest jeszcze w pełni urządzone, zabrakło czasu, pieniędzy, więc tylko jeszcze chwilę opowiem Wam o zestawie na górze, tam akurat to żona spędza najwięcej czasu. Telewizor to już znany Wam 82-calowy QLED z portfolio Samsunga, tak, jest to ten najtańszy model Q60R. Na stronie Samsunga cena jego była zaporowa 14 tysięcy złotych, to po prostu dla mnie jest zbyt ogromna kwota, ale udało się znaleźć ten sam model za bagatela prawie 5 tysięcy złotych mniej, nowy, na gwarancji. Używam go od kilku miesięcy, na razie nie mam większych zastrzeżeń. Sam telewizor dopełniany jest soundbarem 5.1 z subwooferem, także z serii Q60R. Bardzo przyjemny dźwięk, ale cholernie głośny. W skali od 1 do 100 w nocy oglądamy filmy na 10, w dzień na 18. No i na koniec dopełnienie systemu oświetleniowego, dwa razy podłużna lampa Hue Play wraz z Philips Hue Sync Box, synchronizującym się z całym oświetleniem w domu oraz, co najważniejsze dla gadżeciarza, dającym możliwość synchronizacji oświetlenia z filmem, grą czy muzyką. Istnieją także tak zwane sceny pozwalające dopasować sposób oświetlenia do aktualnego nastroju czy ogólnie waszych preferencji. Jak to się mówi, facet nigdy nie dorośnie, on po prostu zmienia zabawki. Z racji przebudowania i ciągłych zmian sprzętu, którymi nagrywam, ten zostawiam na inny odcinek. W dalszym ciągu moją główną kamerą jest Lumix GH5S, wspierany leciwą G7, jednak jeszcze w tym roku planuję dokupić S1H, rzecz jasna także od Panasonica. Przyzwyczajenia robią swoje. Lampy, osprzęt, obiektywy trzymam w szafkach na górze, na dole po prostu już nie ma miejsca. Za audio odpowiada rejestrator Zoom H5, dopełniany czasami mikrofonami krawatowymi. Jak widzicie, nie jest to może studio i miejsce godne prawdziwego Hollywood. Jednak dla jednoosobowej firmy zajmującej się produkcją wideo na YouTube oraz powoli poza nim jest na tyle wystarczające, że nie potrzebuję tego drastycznie zmieniać. Kiedy zaczynałem 5 lat temu, moim jedynym urządzeniem do nagrywania był iPhone 6, a filmy montowałem na 11-calowym MacBooku Air z 2011 roku. I tak jak powiedziałem wam na początku tego filmu, nie chodzi teraz o to, że się wychwalam. Tego typu wiek oraz podbijanie swojego ego logiem jabłka na telefonie mam już dawno za sobą. W tym roku mija dokładnie 21 lat, od kiedy zakochałem się w mobilnej technologii i mimo iż kanał założyłem dosyć późno, bo w wieku 28 lat, nie żałuję tego. Nie żałuję nieprzespanych nocy, pracowania na 200% swoich możliwości w pierwszych latach, łącząc tę pracę z zawodem szkoleniowca i trenera sprzedaży. Było ciężko, ale aktualnie jakoś się wyszło na prostą. Przykład mojej osoby tylko pokazuje, że wytrwałość oraz pasja pozwolą ci osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Przechodziłem już przez wszystkie początkowe, bezpodstawne docinanie mi, że jestem, cytuję, pedałem, że nie da się mnie słuchać, że pierdzielę głupoty, że mam zamknąć kanał, etc. I mimo iż od dawna mam to wszystko za sobą i jak na tę branżę, którą reprezentuję, mam dosyć spore grono stałych widzów, uświadomiłem się z tym, że taki po prostu jest internet. Są czasami ludzie w sieci, którzy czują się bezkarnie, wylewając swoje frustracje oraz porażki życiowe na innych, wytykając im błędy, kompletnie zapominając o sobie. Nie czuję, że kiedykolwiek osiągnąłem czy osiągnę jakiś sukces. W sumie to mam to w dupie. Chcę dalej robić dla was filmy, pracować na YouTube, sam sobie być szefem, rozwijać swoją pasję, a to, że dzięki temu jakieś małe studio udało się z tego ugrać, to tylko dla mnie tak zwany podatek od przyjemności.
No i nie oszukujmy się, to dzięki Wam zacząłem spełniać swoje marzenia, filmować, recenzować, mieć stałą styczność z mobilną technologią. Jestem w pełni świadomy, że gdyby nie Wy, nie byłoby mnie tutaj. Dlatego na koniec ode mnie jedno wielkie dziękuję, no i do zobaczenia lada dzień w kolejnych filmach na kanale Nieantyfan. Pozdrawiam Was serdecznie, see ya!